Gorzki list do von der Leyen od przemysłowców. Ukraińska żywność wypiera polskie produkty, a Unia na to pozwala. Bezpośredni atak na gospodarstwo rolne. Pole zostało celowo podpalone. Stefan Krajewski i Karol Nawrocki chwaleni przez rolników za szybkie działanie. Hubert Ojdana pokazał, czy warto stosować bakterie na polu. Polska Izba Przemysłu Chemicznego wspólnie z organizacjami branżowymi z Czech, Słowacji i Węgier skierowała list do przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Sygnatariusze zwracają uwagę na potrzebę wzmocnienia konkurencyjności i odporności europejskiego sektora chemicznego oraz na konieczność wyrównania szans rozwojowych pomiędzy krajami Europy Zachodniej a Wschodniej. Wskazują, że obecne przepisy i warunki inwestycyjne pogłębiają istniejące różnice, co utrudnia sprawiedliwą transformację całej branży. Prezes Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, Tomasz Zieliński, podkreśla, że wizja zielonej i cyfrowej przyszłości Unii Europejskiej nie będzie możliwa do zrealizowania bez silnych fundamentów przemysłowych we wszystkich regionach. Zaznacza, że konieczny jest otwarty dialog pomiędzy decydentami a przedsiębiorcami, który uwzględniałby specyficzne uwarunkowania gospodarcze Europy Środkowo-Wschodniej. W liście apeluje się o szybkie wdrożenie unijnych planów wsparcia przemysłu chemicznego, takich jak Omnibus 6 czy Plan Działań na rzecz Europejskiego Przemysłu Chemicznego. Organizacje podnoszą potrzebę utrzymania bezpłatnych uprawnień do emisji dwutlenku węgla dla sektorów objętych mechanizmem CBAM, obniżenia cen emisji oraz dostosowania celów produkcji wodoru odnawialnego do realnych możliwości. Istotnym elementem jest także dywersyfikacja dostaw gazu, który pozostaje kluczowym surowcem dla branży, oraz wzmocnienie europejskiej produkcji chemikaliów strategicznych. Sygnatariusze ostrzegają, że brak uwzględnienia strukturalnych ograniczeń i inwestycyjnych potrzeb państw regionu w unijnych strategiach, takich jak pakiet Fit for 55, grozi utrwaleniem dysproporcji i osłabieniem efektywności reform. Podkreślają, że przedłużająca się niepewność regulacyjna zniechęca do inwestycji i utrudnia funkcjonowanie przedsiębiorstw. Dlatego apelują o szybkie, konkretne działania, które pozwolą wzmocnić konkurencyjność przemysłu chemicznego w całej Unii Europejskiej. Co więcej, Unia Europejska naciska, by Polska zgodziła się na nową umowę handlową z Ukrainą. Oficjalnie brzmi to niewinnie. Rzekomo kraje członkowskie miałyby prawo blokować napływ towarów, gdy uznają to za konieczne. Ale prawda jest zupełnie inna. Taki mechanizm istnieje od dawna i nigdy nie chronił naszych rolników. To tylko polityczna zasłona dymna, mająca uciszyć niezadowolonych, podczas gdy tania, masowa żywność zza wschodniej granicy wciąż zalewa rynki całej Europy. Skutki już widać gołym okiem. Ukraińskie zboże, w tym to, które oficjalnie miało omijać Polskę, trafia do Niemiec, do paszarni, a potem przez porty dalej w świat. Rezultat? Spadek popytu na nasze ziarno, coraz trudniejsza sprzedaż i coraz niższe ceny, a to dopiero początek. Rynek cukru właśnie przeżywa wstrząs. Gwałtowny spadek cen oznacza, że plantatorzy buraków w nowym sezonie zarobią nawet 30% mniej.
Już teraz słychać, że cukrownie planują dalsze obniżki. Dlaczego? Bo rynek jest zalewany tanim cukrem z Ukrainy, produkowanym bez tych samych kosztów i wymogów, które muszą spełniać polscy rolnicy. To nierówna walka, w której polskie gospodarstwa stoją na przegranej pozycji. To nie jest tylko problem gospodarczy. To zagrożenie dla przyszłości naszego rolnictwa, naszych wsi i bezpieczeństwa żywnościowego kraju. Jeśli teraz nie powiemy stanowczego nie dalszej liberalizacji handlu, za kilka lat polska produkcja rolna po prostu nie wytrzyma konkurencji. Ukraińska żywność będzie wszędzie. Tania, masowa, często bez odpowiednich standardów jakości. Jeżeli my sami nie zadbamy o swoje interesy, nikt za nas tego nie zrobi, alarmuje Marcin Wroński, zastępca przewodniczącego Związku Zawodowego Rolnictwa Samoobrona w województwie kujawsko-pomorskim. Potrzebujemy realnych działań, a nie pustych obietnic. Polskie rolnictwo to nie jest karta przetargowa w unijnej grze. To nasza gospodarka, nasze miejsca pracy, nasze bezpieczeństwo. I jeśli pozwolimy, by zostało poświęcone na ołtarzu wolnego handlu, nie będzie już odwrotu. W nocy z soboty na niedzielę 10 sierpnia w rejonie Wartkowa, województwo zachodniopomorskie, doszło do pożaru 6 stert sprasowanej słomy. Jak ustalono, ogień został wzniecony umyślnie. Zgłoszenie wpłynęło o godzinie 1 w nocy, a na miejsce skierowano kilka zastępów straży pożarnej z powiatu kołobrzeskiego. Naszym zadaniem było nie tylko ugaszenie płomieni, ale także zabezpieczenie terenu przed rozprzestrzenieniem się ognia na sąsiednie pola, relacjonują druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Gościnie. Po wypaleniu większości słomy strażacy ręcznie rozgarniali tlące się resztki i polewali je wodą, aby zapobiec ponownemu zapłonowi. Akcja zakończyła się dopiero około godziny 7 rano. Pożar oznacza poważne straty dla gospodarza, który stracił cały zapas sprasowanej słomy. Takie wygłupy to nie tylko szkody materialne, ale również realne zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi oraz zwierząt, podkreślają strażacy. Teraz wszystko w rękach policji. Sprawca lub sprawcy mogą odpowiedzieć nie tylko za zniszczenie mienia, ale również za stworzenie poważnego zagrożenia pożarowego. Stefan Krajewski podjął decyzję o przesunięciu środków na pomoc dla rolników.
Po konsultacji z rolnikami, z organizacjami rolniczymi podjąłem decyzję o przesunięciu 69 milionów złotych pieniędzy, które miały być traktowane jako refundacja za wypełnione wnioski, które miały trafić do rolników. Te pieniądze trafią tam, gdzie dzisiaj są pieniądze najbardziej potrzebne, czyli do rolników poszkodowanych przez anomalie pogodowe. Nawalne deszcze, gradobicia, podtopienia, powodzie. To są dodatkowe pieniądze. Jestem w trakcie uzgodnień z Ministerstwem Finansów i te pieniądze trafią w pierwszej kolejności do tych, którzy odczuli negatywne skutki zmian pogodowych.
Rolnik Hubert Ojdana skomentował to działanie. Minister Stefan Krajewski przez 2 tygodnie zrobił więcej niż poprzednik przez 2 lata. Być może rzeczywiście dla rolników szykuje się całkiem niezły czas. Dawno już nie było takiej sytuacji, żeby do dwóch stron politycznej barykady podchodzili z zadowoleniem. A na ten moment zarówno prezydent Karol Nawrocki, jak i minister rolnictwa Stefan Krajewski zbierają pozytywne opinie przez szybkość w załatwianiu spraw. Sam Krajewski o działaniach prezydenta mówi tak.
Cieszę się, że pan prezydent widzi potrzebę ochrony polskiej wsi. Bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo żywnościowe to obszary, w których rząd koalicji 15 października zrobił dużo, ale jeszcze jest dużo też do zrobienia. Polska ziemia dla polskich rolników. W 2011 roku przeprowadziliśmy jako rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego zmiany, które zabezpieczyły 30% dzierżaw dla polskich rolników. W 2015 roku w ręce obcokrajowców trafiło 412 hektarów, a już w 2022 roku 5119 hektarów. W 2024 roku 1276 hektarów, więc widzimy, który rząd bardziej dba o to, by polska ziemia była w polskich rękach. Umowa z krajami Mercosur. To my zablokowaliśmy te niekorzystne przepisy, wprowadzając uchwałę rządu, która nie zgadza się na podpisanie umowy w takim kształcie. Niestety poprzednicy nie zabezpieczyli, nie zablokowali tej umowy. Umowa z Ukrainą. Za rządów Zjednoczonej Prawicy wpływało do nas w niekontrolowany sposób nadmierne ilości produktów, towarów. Polski chleb na polskim stole, gdybyśmy nie wprowadzili odpowiednich zmian i blokad, byłby wypiekany z ukraińskiego zboża.
Kolejnym tematem, nad którym pochylił się minister, jest także wsparcie przedsiębiorców ze wschodniej granicy.
Jestem na terenie przejścia granicznego w Połowcach. Przejście, które kilka lat temu tętniło życiem, kiedy odbywał się tu ruch zarówno ze strony polskiej, jak i białoruskiej. Dzisiaj ze względu na sytuację geopolityczną przejście jest nieczynne. Pojawiają się prośby podlaskich przedsiębiorców, by przynajmniej jedno przejście graniczne z Białorusią na terenie województwa podlaskiego było otwarte. Motywują to tym, że jest czynne przejście na terenie województwa lubelskiego i zrozumieliby ten fakt, gdyby wszystkie przejścia były nieczynne. Jeśli słyszą i widzą, że jest możliwe otwarte przejście na terenie województwa lubelskiego, oczekują, by to samo zrobić w województwie podlaskim. Obiecuję, że będziemy analizować tę sprawę i szukać pozytywnego rozwiązania. Jeśli będzie możliwe otwarcie jednego przynajmniej przejścia w województwie podlaskim, będziemy się starali to zrobić, bo zdajemy sobie sprawę, że sytuacja firm, lokalnych przedsiębiorców jest bardzo trudna i chcemy im pomóc.
Ryszard Wilk dodał parę słów w sprawie afery Krajowego Planu Odbudowy.
Jak się okazuje, ten program KPO to on nie tylko ma na celu odbudować gospodarkę, on ma jeszcze taki charakter, można powiedzieć, przeciwpowodziowy, bo chyba już wszyscy wiedzą, że wiele wskazuje na to, że powstało dzięki niemu wiele wałów. To, że ministerstwo wyłączyło stronę, żeby nie można było zobaczyć, które projekty dostały dofinansowanie, a które nie dostały i sobie porównać, to jest jedno. To, że uderzająco dużo polityków z obozu rządzącego dostało kupę kasy, to jest drugie. To, że jakoś kiepsko było z akcją informacyjną i wydaje się, że ci, co mieli wiedzieć, to wiedzieli, to jest trzecie. To, że był handel spółkami z branży HoReCa, te, które miały spadek, to jest czwarte. Ale jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Otóż każdy chyba słyszał o legendarnej pizzerii, która rozszerzyła swoją działalność o solarium. I co się okazuje? Okazuje się, że jest mapa, bo stronę wyłączono, ale jest mapa wszystkich beneficjentów, którzy otrzymali dofinansowanie, czyli otrzymali środki z KPO. I można tam znaleźć między innymi tę właśnie legendarną pizzerię, która rzekomo otworzyła sobie solarium. Mamy wnioski, które zostały rozpatrzone pozytywnie i szukamy Wielunia. Wieluń i tej legendarnej pizzerii, która rozszerzyła swój zakres usług o solarium. To chyba ta. Jest. Dywersyfikacja działalności Violetta Wrzosek Magagnin, Ristorante Pizzeria Italia poprzez rozszerzenie oferty o usługę solarium. No i jak tutaj jest podane, wartość wsparcia wyniosła 261 261 zł i 90 groszy. No jest mały problem, ponieważ jak się okazuje, ta pizzeria w ogóle nie wzięła żadnych pieniędzy. Jak czytamy na fanpage'u samej pizzerii, w dniu dzisiejszym moja firma i moja osoba została pomówiona publicznie, narażając mnie na hejt. Ktoś rzucił oskarżenie, że przyjąłem pieniądze z KPO. Wyjaśniam, że nie skorzystałam z wniosku i rozwiązałam umowę. W związku z tym faktem cały hejt na mnie, moją firmę jest pomówieniem i zostają podjęte kroki prawne wobec tych, którzy rozdmuchują nieprawdziwe informacje na mój temat. Również w wydarzeniach Polsatu zostało to podkreślone. I faktycznie po tej właścicielce przejechał walec hejtu. Natomiast tu nie jest istotne to, czy ona chciała założyć to solarium, bo jak się okazuje, to solarium miało być w innym budynku, a nie w środku w pizzerii, że czekasz sobie na pizzę i możesz przy okazji się poopalać. Tylko to, że skoro na stronie czy mapie, która prezentuje, kto dostał dotację, jest, że ten projekt został wypłacony, a właścicielka mówi, że ona nie wzięła żadnych pieniędzy, to kto wziął te pieniądze?
Hubert Ojdana pokazał, czy stosowanie bakterii jest opłacalne.
Dobra, dzisiaj tak, zostały mi dwa paski do wykoszenia tutaj. Jest jeden pasek akurat na szerokość headera. Ten pasek jest pryskany bakteriami, nie będę mówił jakimi, bo to nie jest ważne. A tutaj obok jest pasek pozostawiony, taka sama długość, taka sama szerokość, nieopryskany bakteriami. Zaraz zobaczymy, jaka jest różnica. Grzegorz Guzik będzie na pewno zadowolony. Zbiornik jest pusty, a waga nie będzie brana z kombajnu, tylko będzie brana z przyczepy przeładowczej. Ona ma tam zakres do 50 kg. Do 50 kg się powinna pomylić. Także myślę, że będzie w miarę uczciwie. Nie chcę mi się jechać na wagę, ponieważ mam przyczepę, która w miarę okej pokazuje te same wyniki, które są na wadze na gospodarstwie. I tak jak widać, pasek zostawiony 6,5 metra, tyle co ma kosa w kombajnie. Tutaj 6,5 metra i tutaj obok będzie 6,5 metra. No zobaczymy, sam jestem ciekaw, ale z tego co mi ten kombajn mi źle pokazuje, bo mi pokazuje, że to sypie kosmos jakiś, ogólnie to wychodzi jakieś 3,5 tony średnio z tego kawałka, ale w Fendzie jest dobrze skalibrowany miernik plonu. No i z tego co mi Tomek mówił, to po tych bakteriach troszkę lepiej sypie. No i żeby nie było, jadę bardzo powoli, praktycznie 0 strat na sitach, na rzucaczach i tak samo będę jechał na tym przejeździe bez tych bakterii. No i wiecie co, nie wierzyłem w te bakterie, no i dalej nie wierzę, póki nie wjadę chyba w ten łan. Nie będę mówił, jaka to jest firma bakterii, ale chyba Grzegorz Guzik nie ma racji. Niestety. Grzesiu, cały rok twojej pracy antybakteryjnej pójdzie na marne. Połowa pola za nami. Coś tam leci do zbiornika. Pole ogólnie ma długość 1 kilometra. No i będzie łatwo policzyć. 1 razy 6,5, czyli 0,65 hektara. Zaraz tutaj wagę podamy z przeładowczej przyczepki, która jest zamieszczona na 6 czujnikach i tak jak wcześniej wspomniałem, waga z niej za daleko nie odbiega od tej wagi, którą mam na gospodarstwie. Także w miarę będzie wiarygodnie. Nic nie dodawaj, tylko mów tyle, ile będzie.
No zobaczymy.
Kasę mi za to płacą, żebym reklamował, to musisz podać dobrze.
Pytam, na którą stronę mam podać.
Nie, no mówię tobie, podaj ten. Taki tyle, ile będziesz miał na przyczepie, tyle podaj.
Już tu będzie mniej, gdzie teraz jedziesz, bo krótszy pasek ile.
Nie jest krótszy, bo ja wykosiłem.
Coś mnie to śmierdzi.
Za chwileczkę koniec i zobaczymy, co to się w zbiorniku nakosiło. Tak to wygląda. Dobra, mów ile masz zapisane.
To samo, 6400, no. Jak trochę nierówno, to 10 kilo skacze, 20.
I zaraz mi tego powerbanka, jak coś to podrzucisz, bo już mam 3% chyba baterii. No mów ile.
Wedle wyliczeń, bo ja to aż do końca to wysypię.
Czekaj, bo to wiesz, trzeba policzyć.
No już się wysypuje do końca, wysypało. Oj, dobra, teraz dawaj.
Poczekaj, muszę odjąć. To teraz wyszło 2430.
Ile? 2430, dobra, i teraz jedziemy na ten drugi bez bakterii przejazd. No i wjeżdżamy w ten drugi pasek bez bakterii. Oj, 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 kolei było. No i dobra, i tak jak tam było 6,5 metra, tak i tutaj jest 6,5 metra z nawigacją i jedziemy. A właśnie, straty. Za szybko wjechałem, ale to nic, zaraz znikną. No i straty na tym samym poziomie mniej więcej będą. No i zobaczymy, co to wyjdzie. No i kończymy ten przejazd bez bakterii. Wszystko zebrane w zbiorniku, tak to wygląda, jakby tyle samo. Zaraz zobaczymy. Masz już odjęte wszystko, żeby wyliczać? Bam, sypię. No dobra, wszystko wasz.
370.
To ile tu jest, ile mniej, a ile tam było więcej?
I 140 kilo.
To 40 kilo?
No tu jest 2370, a tam jest 2430.
Dobra, cały chuj.
Daj znać w komentarzu, co ty uważasz na temat zabiegania Unii o zaakceptowanie nowej umowy handlowej przez Polskę. Czy powinniśmy zgodzić się na otwarty rynek?